To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że
Mały może więcej. Pod takim hasłem w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Lipsku odbyła się akcja charytatywna. Dochód z akcji przeznaczony jest na rehabilitację Krzysztofa Buraczyka, który zmaga się z powikłaniami po udarze krwotocznym. Organizatorem wydarzenia byli nauczyciele i uczniowie z Zespołu Szkół Samorządowych w Lipsku oraz Augustowskie Stowarzyszenie Kulturalno-Społeczne.
Mały może więcej. Pod takim hasłem spotkaliśmy się dzisiaj w takie piękne niedzielne popołudnie. Dodatkowo jest to ostatnia niedziela karnawału, więc okazji radosnych nazbierało się sporo. Spotkaliśmy się, żeby zaprezentować umiejętności, talenty naszych uczniów. Ale to nie tylko o to chodzi. Mały może więcej to też akcja, która ma wesprzeć ojca dwójki naszych uczniów, który zachorował kilka miesięcy temu, jest w dosyć trudnej sytuacji. Jego rehabilitacja jest bardzo kosztowna. W szkole uczymy różnych rzeczy. Uczymy też tego, że trzeba sobie nawzajem pomagać. Uczestniczyliśmy już w kilku akcjach charytatywnych dedykowanych właśnie panu Krzysiowi Buraczykowi. Natomiast tym razem to my staliśmy się inicjatorami tej akcji. Panie nauczycielki upiekły ciasta. Dzieci przygotowały przedstawienia. Te występy są właśnie dedykowane pomocy, bo i tańce, i piosenki, i to przedstawienie o calineczce są związane z właśnie z pomocą drugiemu człowiekowi. Spotkaliśmy się, zaprosiliśmy gości i okazało się, że przyszło bardzo, bardzo dużo osób. Naprawdę, witając gości, stojąc na scenie na początku, byłam pod wrażeniem ilości osób, które zgromadziły dzieci. I to właśnie to, mały może więcej, mały może dużo. Pewnie gdyby dorośli wołali i zapraszali, ten odzew być może byłby trochę mniejszy. Ale nasze dzieci są niezawodne. I w tańcach, i w piosence, i w występach, i w pomaganiu też.
Z mężem jest coraz lepiej. Samodzielnie oddycha, zaczyna stawać, zaczynają go na takiej maszynie stawać, gdzie pracuje tułów, gdzie mięśnie te nabierają jakiejś mocy. Da rady już głowę trzymać samodzielnie, potrafi coś podjąć, na przykład z nóg, z, samodzielnie też zaczyna jeść jogurty, zupy i inne rzeczy. A przede wszystkim zaczął mówić. Mówić i to dość wyraźnie, wiadomo, ta rurka trochę przeszkadza, ale mówi na tyle, że go można zrozumieć, może powiedzieć, co go boli, co się z nim dzieje, na jaki jego jest stan w głowie, czyli móżdżek zaczyna się stabilizować i to nas bardzo cieszy. Fundusze są dalej nam potrzebne rehabilitacji, bo przerwanie rehabilitacji jest, może się wiązać z cofnięciem tego, co nabyliśmy do tej pory oraz dalsza rehabilitacja pozwoli nam na dalszą jakąś fizyczną sprawność męża, bo zaczął też odzyskiwać w lewej ręce Jakąś władzę, da radę ścisnąć, da radę coś chwycić tą ręką, lecz nie da rady podnieść, czyli potrzebna dalsza rehabilitacja, żeby ta ręka z powrotem wracała, żeby noga też odzyskała lewa swoją jakąś sprawność. Można pomóc wpłacając na zrzutka, jest zbiórka uruchomiona dla męża lub mamy też na Facebooku licytacje różnego typu, gdzie też środki wpływają na rehabilitację Krzysia. Fajne uczucie, że, że jesteśmy w takiej małej miejscowości, a jest tyle ludzi, którzy chętnie, którzy dużo wkładają z siebie, przynoszą ciasta, przynoszą różne wypieki, ale też przychodzą na takie uroczystości i widać te serce ich, które oni ofiarowują nam, żebyśmy mogli rehabilitować się dalej. Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim, kto wpłacił choć złotówkę, kto dzisiaj przyszedł, kto nas wspomógł, nawet nie tylko jakimś tam finansowo, lecz dobrym słowem, wsparciem pomocy fizycznej i, i w ogóle wszystkim. Dziękuję bardzo serdecznie.